W zeszły poniedziałek Luźny Monolog świętował swój roczek. Zapomniałem o tym ostatnio powiedzieć, ale mówię o tym dzisiaj przy okazji 30. audycji Luźnego Monologu. I to pierwszego dnia nowego miesiąca. Czas beztroskiego wolnego dobiegł końca. Jutro wracam na studia. Trochę będzie mi brakować całych dni wolnych. Z drugiej strony powinienem się czymś pożytecznym zająć i wyjść do ludzi. No takie życie. Człowiek istotą społeczną jest. Teraz bardzo ważna informacja. Powiedzcie widzom PAPM Channel, żeby podeszli i posłuchali uważnie tego, co powiem. Z przykrością oficjalnie informuję, że nie będzie serii wyborczej. Pisałem o tym jakiś czas temu na Facebooku projektu. Za dużo treści, za mało czasu. Byłaby to seria nieregularna. Do tego infekcja sprzed kilku tygodni i scenariusz na kilka stron.
Inside. Some days, I'm fighting inside. I'm fighting inside. I'm fighting inside.
Jesteśmy coraz bliżej wyborów. Z tego powodu planuję na Skrótowie w każdym wydaniu przedstawiać sondaż. Przed wyborami pojawią się dwa skrótowa. Za tydzień i za 2 tygodnie. Myślę, że to idealny czas na częste sondaże. Po wyborach nie będzie ich przez być może kilka lat. Jak co tydzień mam nadzieję, że podobały się Wam tegotygodniowe programy i audycje. Staram się jak najlepiej je realizować. Nieraz wychodzi jak wychodzi, ale chciałbym zawsze uznawać je za udane i być zadowolony z efektów, bo to mi daje szczęście i satysfakcję. Satysfakcję oczywiście z projektu i z tego, co robię, bo czasami jak wydaje mi się, że coś zrobiłem no tak niedoskonale, to tak czuję się źle z tym i w ogóle jest mi strasznie słabo z tym. No i jest mi strasznie przykro i tak trochę mi spada satysfakcja. No i to jest takie trochę przykre. Nawet więcej niż trochę. No ale co można innego powiedzieć niż carry on. A jeszcze przed tym, jak się zacznie kolejna przerwa, no bo jakoś tak to wymyśliłem, to pomyślałem, że puszczę teraz taki kawałek, który puściłem też w 2020 roku na rozpoczęcie roku szkolnego, czyli NIMBVS, nie wiem jak to przeczytać inaczej, So Good.
I know something's off because you called me. Wonder if I see it in your eyes. You just wanna hear me 'cause you're lonely. You're the wanna be there by your side. Life for better things, you know that this was better. Wanna take it back, you know I still remember. I know that you hate when I catch you in a lie. Even more when you know I'm right. You didn't think that I'd be so good. You didn't think that I'd be doing so good. You didn't think that I'd be doing so good. Don't give up the best thing you ever had. Doing so.
Osobiście bardzo lubię ten utwór i tak właśnie ze względu na to, że w 2020 roku go puściłem na audycji na rozpoczęcie roku szkolnego, no to uznałem go za taki, który pasuje właśnie na rozpoczęcie czy to roku szkolnego, czy to roku akademickiego. No po prostu taki sentyment. A na koniec zostawiłem recenzję auta w trasie. Z tego powodu, że zbliżają się studia i nie wiem, czy udałoby mi się zrobić nieregularny program dedykowany, czyli taką serię, wiecie, nieregularną serię recenzję, której recenzje sukcesji jeszcze nie pojawiły się na PAPM Podcast. A jest już od miesiąca na PAPM Channel, więc będę musiał chyba to wreszcie nadrobić, bo inaczej chyba po prostu mnie znienawidzicie. Ale wracając do samego tytułu. To jest opowieść o wspólnej podróży Zygzaka i Złomka na ślub Siory, czyli siostry Złomka. Tak, to było powtórzenie. Wracając. Serial ma 9 odcinków i opowiada różne przygody, w których uczestniczą bohaterowie. Jest on mniej więcej spójny. Odcinki trwają do 10 minut. Są moim zdaniem bardzo krótkie. Produkcja jest bardzo bogata w żarty, które spodobają się nawet dorosłym, ale nie są dwuznaczne. Bohaterowie są barwni, poruszane są tematy życiowe. Stary Pixar. Osobiście podoba mi się ten serial. Znaczy fajny jest. Szkoda, że taki krótki i było tam mało Mańka, a więcej Złomka. Tego drugiego tak średnio lubię. Mimo wszelkich uwag polecam, można obejrzeć w dzień 2 dni.
Dziękuję Wam za uwagę. Kończymy nasz tygodniowy cykl audycji PAPM Podcast. Odezwę się, mam nadzieję, w piątek rano. Udanego tygodnia życzę. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.